Cześć, witam po dłuższej przerwie. Postanowiłem dzisiaj nagrać Wam jakiś filmik. Dużo się zmieniło w ostatnim czasie, przybyło zwierzaków i chciałbym w kilku słowach Wam pokazać tą całą moją brygadę, co tu się u mnie dzieje. Zacznę może od wężyka, który jest jednym z ostatnich, które zakupiłem. Jest to młody wężyk. Pyton królewski. Tak wygląda. Jest to banana piet. Wczoraj jadł, więc grzecznie sobie śpi. Nie będziemy mu przeszkadzać, niech sobie siedzi. I będziemy jechać po kolei. Chcę Wam pokazać wszystkie zwierzaki, które się obecnie u mnie znajdują. Wszystkie węże tak naprawdę, bo kotów Wam nie będę pokazywał. Yy, Tutaj mamy pytona siatkowanego. Tego już chyba widzieliście. Jest to chłopak. Siedzi sobie grzecznie. Jemu musiałem zmienić podłoże na, no na papier, ponieważ lignocel się nie sprawdzał, ciągle mu się to do pyska dostawało, nawet któregoś dnia dostał jakiegoś zapalenia, odchorował to, więc, więc siedzi na papierze. Tutaj mamy samiczkę. Piękna samiczka, chociaż ona jest teraz przed wylinką, więc nie będziemy jej mocno niepokoić. Ja tylko spróbuję jej trochę nawilżyć. Mm, terrarium, ona ma tam teraz sześćdziesiąt jeden stopni wilgotności. Trochę za mało jak na pytony siatkowane, więc niech ma trochę więcej. Wtedy ta wylinka przechodzi jak skarpeta zostaje zdjęta. A jak nie, no to trzeba je później kąpać i to jest problematyczne, więc lepiej od razu zawczasu pilnować i codziennie staram się zwilżać to nawet po dwa trzy razy. Na, na samym dole mam też pytona siatkowanego. Jest to, jest to samiczka. Wczoraj jadła odmiany Purple Albino Piet. Piękna dziewczynka. O, tak sobie leży. Zdejmę tylko może ten kapelusz, to zobaczycie jak, jak pięknie ona wygląda, jakie piękne ma kolory. O. Zwinięta jak kopiec kreta. Dobra, siedź sobie tam, lala.
Jak już jesteśmy przy siatkach, no to Wam pokażę moją ostatnią siateczkę, którą, którą zakupiłem. Najmłodsza dziewczyna. Jest to Tiger, Tiger Piet. Post Super Tiger, no ale, ale Tiger Piet jest na pewno. Taka trochę na początku była zadziorna, ale już teraz się uspokoiła. Dosyć często staram się ją wyciągać, więc nie ma z nią problemów. No i dobra, będziemy jechać teraz od góry, jeśli chodzi o pytony królewskie. Tu mam nowy, nowy regał, więc on jest praktycznie cały zapełniony. Poprzedni stoi pusty i czeka na, na wyrośnięte maluchy i na, na samce. A ten będzie docelowo e, dla dorosłych samic, ponieważ te pudła są dosyć spore i tu będą siedziały sobie dorosłe samice. Od samej góry samica, która ostatnio złożyła jaja, jest to Classic Het Clown. Po wylince ostatnio. Tutaj następna samiczka. To już pewnie znacie, bo już ją pokazywałem kilka razy. Lesser Spider. No to jest mój największy niejadek. Ona je dosyć rzadko i y, potrafi zeżreć naraz cztery, trzy, dwa, trzy szczury, jak już zacznie jeść. Natomiast generalnie ona nie jest specjalnie yy, skora do jedzenia, więc to siedzi sobie akurat bardzo często siedzi sobie w tej chłodnej strefie. No, myślę, że tu już ten schodek nie będzie mi potrzebny. Tu mam piękną samiczkę. Jak widzicie, podłoże też zmieniłem na, no przynajmniej w niektórych, w niektórych, w niektórych pudełkach na właśnie taki chips kokosowy. No. Fajna samiczka, ona też nie jest jakoś tam mega, mega, <laughs> mega mocno żarłoczna, ale jak, jak widać ona całkiem fajnie wygląda. Też ostatnio przeszła wylinkę. Dobra. I to jest Mojave Ghost Red Gene.
Tu mam wspaniałą, piękną, dużą samicę. Ona już kopulowała z samcem, Lesser Clownem. Teraz tak widzę, że się chłodzi, weszła sobie do, do michy z wodą. Będę musiał chyba tutaj wstawić jeszcze dodatkowo jakąś michę. Skoro chce tak się chłodzić, to dam jej jakąś większą. I to jest samiczka Pastel sto procent Het Pied. To są chyba te markery takie piedowe, jak widać. Tak mi się wydaje, nie wiem, ja tam się średnio na tych, na tych markerach znam, ale, ale coś takiego tutaj jest widocznego. No i właśnie ten samczyk mm, Banana Pied został kupiony tak jakby pod nią. No i pewnie dołączenie też z innymi wężami. A tutaj samiczka Leopard Fire z samcem Banana Pinstripe. Dzisiaj wrzuciłem go do dziewczyny, ale chyba na razie się jeszcze nic nie dzieje. Niech sobie siedzą spokojnie. Zobaczymy jutro, co się, co się będzie działo. A tutaj chyba też siedzi parka. Tak, coś tam się, coś tam się między nimi chyba dzieje. To jest samiczka, która złożyła mi mój pierwszy miod. E, to jest Fire sto procent Het Clown z samcem Lesser Clownem. To jest mój główny samiec tutaj na, na hodowli. On robi robotę, wspaniały wąż. E, w dodatku chyba ma jeszcze coś w sobie, bo, bo maluchy wychodzą mega zajebiste po nim. Tutaj nie mam nic, bo tu jest jeden z tych samczyków. No i chyba tutaj mam jeszcze samczyka pastel, pastel leopard. O, tutaj sobie siedzi kawaler. No i jeśli chodzi o, powiedzmy, dorosłe regiusy, to są wszystkie. Mam jeszcze tutaj maluszki z mojego pierwszego miotu, które sobie zostawiłem. Tu siedzi kawaler sobie w domku, o. <laughs> I to jest bardzo ładny wąż, Fire Lesser Clown. Samczyk. Dobra, siedź sobie, chłopaku. Nie będziemy mu, mu przeszkadzać. Tutaj powinna być samiczka. <laughs> Też z pierwszego miotu. I to jest samica mm, Lesser Fire sto procent Het Clown. A tu jest samiczka Lesser Clown. Też z pierwszego miotu. No, nie będę jej wyciągał, niech sobie siedzi, jak takie się podoba. Dobra. I maluszki, które mi się w tym tygodniu wszystkie już wykluły z jajek. Mam tu cztery sztuki. Pokażę Wam je tak może bliżej. To są maluszki z łączenia właśnie tej samicy Classic Het Clown z samcem Lesser Clownem. Tutaj powychodziły naprawdę bardzo ciekawe węże. Coś mega dziwnego się wydarzyło, ponieważ jeden z tych klaunów no kolorystycznie się bardzo różni od pozostałych. Właściwie to każdy z tych węży jest inny. Tu już zobaczcie, jest, jest clown, a ten jest w ogóle o ile jaśniejszy, a oczywiście żaden z nich jeszcze nie przeszedł wylinki, więc taka trochę zagadka, co tam jest. Prawdopodobnie wszystkie zostaną u mnie. No i jeśli chodzi o pytony królewskie, mamy temat załatwiony całkowicie. Pokażę Wam jeszcze heterodony. No, no tutaj sobie, no to już widzieliście, to są, to jest samica. Yy, to jest samiczka yy, jedna, tu jest samiczka druga. Obie, obie są genu Konda sto procent het albino. Tu jest trzecia samiczka. To już, już, tu już jest Konda albino. Bardzo piękny wzór taki. I to jest chyba też w ogóle, jest kilka form, jest kilka linii tak naprawdę tych albino. Ona jest taka bardziej pomarańczowa, nie wchodzi w żółty, tylko bardziej w pomarańcz. Piękny wąż. Także tutaj trzy panienki. I jeszcze ostatnie trzy panienki są tu. Nie, przepraszam, tu są dwóch, dwóch chłopaków i jedna dziewczyna. Tu już jest samczyk e, odmiany Axanthic, Konda Axanthic. Tu jest samiczka Axanthic. A tam jest, może go słabo będzie widać, ale on wygląda tak samo jak te samiczki, tylko że jest mniejszy. To jest Konda sto procent het albino samiec.
O, a tutaj piękna, dojrzała, duża samica. A tutaj, no tak, no to jest koło, jest grzechotniko kobra. <laughs> Bardzo groźny wąż. No dobra. Więc no tak mniej więcej wygląda moja hodowla na tą chwilę. Nie planuję zakupu na razie żadnych węży. Wszystko co mam, yy, będę starał się tutaj na bieżąco ogarniać. Będę starał się częściej nagrywać teraz dla Was jakieś filmiki z racji tego, że yy, no byłem, miałem ostatnio trochę, trochę na głowie, dużo spraw. Teraz no, na bieżąco będę starał się coś wrzucać. Zacznę od tych maluszków, będziecie widzieć jak, jak przebiega proces yy, rozkarmiania. Yy, niedługo będę musiał je wszystkie porozdzielać do małych pudełeczek, więc yy, no, będzie, będzie co nagrywać. W międzyczasie moje ulubione, ukochane siatki rosną. Mój piękny samczyk. No, on jest teraz bardzo wyspokojniał. Mordka. Też miał trochę problemów zdrowotnych, bo ostatnio mu się kanalik łzowy zapchał, więc, więc tam trochę mu puchło to oko. No ale miejmy nadzieję, że wszystko zostało zaleczone i będzie wszystko z nim już ok. Bardzo lubię tego węża, jest, jest mega, jak na siatkę oczywiście mega łagodnym wężem. Apetyt dopisuje, to są moje, tak jakby e, posiadanie siatki na hodowli jest super sprawą, zwłaszcza jak regiusy nie chcą jeść, bo e, co mnie zawsze bolało, musiałem wyrzucać te szczury, a no z ciężkim sercem, bo to jednak jest e, no życie, które no tak jakby zostało na marne po prostu. Ten, ten szczur żył i, i po prostu ktoś go zabił, wąż go nie zjadł i wylądował na śmietniku, więc to było bardzo ciężkie dla mnie, a teraz przynajmniej te szczury się nie marnują i e, siatki nie grymaszą. Zawsze, zawsze są chętne, zawsze są głodne, więc nie ma z tym problemu. No i dobra. E, na dziś to wszystko. Coś tam będę się starał w nie niebawem wam wrzucić. Na pewno będzie coś, coś, coś o maluchach. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Cześć.